Kto oglądał, ten wie, no, że król delikatnie wrócił i naprawdę zapowiada się obiecująco. Zapowiada się obiecująco, jak będzie tak jak ostatnio, no to może nawet polecimy do stówki. Może do stówki, aczkolwiek wątpię, chociaż po ostatnich winach Majshiego, no to fajnie by było, wam powiem, bo Majshi rozjebał bank. Może ktoś ogląda, no, ale to ładnie, ładnie tam ograł bota i samu, niestety mi się tak fajnie nie udaje i mamy dwa motylki i mam jeszcze szóstkę. I powiem tak, żeby wrócić tak potężnie i przywalić potężnie jak Majshi, to ja widziałem, co on robi. Ja widziałem, co on robi. On wjeżdża coś takiego, trzy hydry, on sobie wrzuca przykładowo takie skrzyneczki Ruby, wali sobie takiego underka, no i zgarnia, nie? Więc zobaczymy, no zobaczymy, jak pójdzie u mnie. Taką batelką zacznę. Tutaj nawet Majki wjechał, damy sobie bota i samu i zobaczmy. Underdog. Underdog na procentówach. Mamy 6 skrzynek przed sobą. Z pierwszej nie wlatuje nic, ale liczymy oczywiście na M9 Ruby. No ale zobaczymy, czy cokolwiek jeszcze innego wleci. No prawie był karambit u bota i samu, ale na razie same naklejki. Jest hydra dla Majkiego. Spoko. No skrzynia 1% nie dała nic. 2%. Też nic, no i ostateczna. Najwięcej procent szans na M9 Ruby. Pierdolni dla Isamu. Nie ma nic, dobra, do podziału. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. No ale jak widzicie, podsumujemy to tak. No ja takiego farta jak Majshi niestety nie mam. Mamy szkieletonika. Po części spoko, no mogło być gorzej. Mogło być gorzej, mogło się zakończyć na naklejkach albo w ogóle na skinkach pocieszenia za battle, więc nie ma takiej tragedii, jak mogła być. Walnijmy sobie standardzika i myślę, że dzisiaj troszeczkę droższe skrzynki. Nawet dzisiaj wrzucimy sobie, wiecie co, na buście tą nową i jedną na Jesterze. Damy sobie też jakąś droższą, dajmy tego Cybera, ja lubię Cyberka, więc damy, ale myślę, że możemy dorzucić też dzisiaj elegancika. Damy Beast Case'a na buście 3 razy i damy Radiationa 2 razy. Chyba że zrobimy coś takiego. Okej, coś takiego zrobimy. Standardzik, ale na dwie osóbki. Dzisiaj na dwie osóbki i zobaczymy, czy taki standardowy mi da coś konkretnego. No skrzynki naprawdę fajne. Wiecie co, zagramy z botem i samu. I powiem tak, jak z Cyberka wpadnie mi talon, no to batelka już jest naprawdę spoko. Ale zobaczmy, jak ta nowa skrzynia Danger, bo jej jeszcze nie otwierałem. W ogóle najlepsze, co jest do trafienia? O, Karambit Tiger Tooth to spoko w sumie, ty. I emeczka widzę, że jest ta Imigent, coś takiego. No, Karambit przeleciał. No ale może Cyberka Talon. Kukri dla bota i samu. Liczymy na AWP Prince z Eleganta. Oj chuj. Raczej po ptakach, no ale jeszcze jest szansa. Jeszcze jest szansa. Beast Case'ik dał nam Hyperbestię. Field tested. Totalna lipa. Mamy Digla Kumicho Dragon. Też lipa. Ostatni Beast Case, może Meduza. Emeczka Welcome to the Jungle, mamy AWP Chromatic. Zobaczmy, co wypadnie z Radiationa na buście.
No, wyślijmy faka dla bota i samu. Mam dwie stówki. Za te dwie stówki to wiadomo, co ja robię zawsze. Jak dwie stówki zostają, no to dwie skrzynie z Huntsmanem. Ale nam nic dzisiaj nie przyniosą. Ja powiem tak, Gamma Dopplerka zostawiam, ale nie będę ukrywał. Mam takiego w ekwipunku i gram nim. Więc niespecjalnie bym go chciał. Jak już to poleci jakaś wymianka, ale nie, Cybera odpuszczam. A zobaczmy ametysta zwykłego. Dawno nie otwierałem ametysta. Mamy Ursusa. I ten Ursus to nie będzie taki najgorszy skin, a jebnijmy ametysta na buście. Okej, mamy też Ursusa. No, bez boosta Ursus na buście. Ten sam Ursus. Dobra, odpuszczam ametysta. Walnijmy sobie whole case'a na buście. Drugi najgorszy przedmiot, jaki szło trafić. Ok. A walnijmy 2% Ruby. Normalnie jebnę 2% Ruby. Zobaczmy. Ani jedna M9 tam nie przeleciała. Ani jedna. No i zapowiadało się dobrze po ostatnim odcinku, ale jak widzicie, nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. No i tutaj... No chociaż te glowsy. Szczerze, chociaż już te glowsy są. Już myślałem, że wleci na TP2000. A tutaj mamy USPK. Tutaj Bowie. W ogóle mało Bowików przeleciało, jak na to, że otwieram po dwie. Okej, tu dwa Bowiki przeleciały, ale niestety nic dla mnie. Robimy Undera. Robimy Undera. Spróbujmy jebnąć Underka. I na jakiejś droższej skrzyneczce, która może przynieść naprawdę sporo. Ja myślę, że tak, damy dwie hydry. Damy tą 1-2% Ruby. I teraz tak, Radiation może nam przynieść Flip Knife'a Emeralda i M9 Gamma Doppler. Ale Beast Case'ik może nam przynieść Dragon Lore albo Meduzę. I teraz zobaczcie, jest różnica no 6 stówek. Jak dam to, oddamy jeszcze dwa razy Weapon Case'a. Zrobimy coś takiego. Chyba że się podzielę.
Nie, próbujemy. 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 Taktyka Majsziego. Taktyka Majsziego. Anderek, zobaczmy. No zobaczmy. Emily Bodisamu. Ja jestem ciekawy. No jestem ciekawy, czy cokolwiek tutaj będzie. Good knife, kurwa, dla mnie. A z drugiej nic. Już po batelce. To już jest po batelce. Szczerze, no ciężko będzie, żeby dwa boty to cokolwiek trafiły. A jest niby sloter dla Isamu, chociaż w sumie jest jednak szansa. Po tym motylku jest szansa, żeby przykładowo Emily trafiła kałacha tęczowo. No nie ma, ale no Beast Case na Jesterku może tutaj dupnąć. No król delikatnie wraca. Król delikatnie wraca, wysyłamy faka i powiem wam, że no jest dobry winek. Jest dobry winek, naprawdę bardzo dobry. Mamy meduskę, mamy motylka slotera. Good knife'ik, jakieś awupki, no ja powiem, że naprawdę jest moc. Jest moc po tej batelce. Sprzedajemy jednego slotera, ale mamy slotera z powrotem, tylko że w gorszym stanie i mamy dodatkowo meduzę, więc myślę, że spoko. I to sobie sprzedam, czyli te naklejeczki i wiecie co? Tak myślę, co wam dorzucić. A tą AWP jeszcze sprzedam, ale do rozdania. Do rozdania dorzucam Good Knife'ika Slotera. Dorzucam Good Knife'a Slotera i umówmy się, że to będzie na weekend. Na weekend. To będzie na weekend, czyli tak sobie myślę, że chyba niedziela. To będzie od niedzieli. Od godziny 20:10 będziecie mogli zgarnąć z moim kodem Good Knife'a Slotera, ale jeszcze taką AWP też od niedzieli. Niech będzie godzina 20:10. No i myślę, że spoko. Od 1 grudnia będziecie mogli zgarnąć Hyperbestię i Good Knife'a Slotera dodatkowo. No i jeszcze Talon Knife Marble Fade jest dalej w grze. No jak widzicie, minimalne doładowanie to 8 ziko, tutaj 3 dyszki. Musicie to zrobić oczywiście z moim kodem, ale jak ktoś nie chce grać, nie chce wpłacać, no to nie gra, nie wpłaca. Pamiętajcie o tym. No i co, zgarniacie to z wpłatą. Jak ktoś wygra, no to zgarnia to z wpłatą. Nie jest to jakieś losowanie, tylko przykładowo wpłacasz z moim kodem 3 dychy. No i jeśli wygrywasz Talona, no to otrzymujesz prezent z wpłatą, żebyśmy się dobrze rozumieli. A żeby zagrać na moim kodzie, klikasz sobie ten zielony plusik, wpisujesz kod vaxes, no i pamiętaj, że musisz mieć ukończone 18 lat, żeby tutaj grać. A z moim kodem dostajesz darmowe 2 zł, no i plus 10% do wpłaty. A ja mam 1800 i ja sobie pozwolę jeszcze kliknąć tutaj 3% hydry. No nie, no ta hydra. No ta hydra ewidentnie mnie nie lubi, ale zobaczmy jeszcze shared mode'a. No zrobimy sobie takiego jednego shared mode'a. Ja mam na niego plan. Generalnie damy sobie dwie hydry. Albo nie, jedną hydrę jednak, dobra, chyba jednak jedną, bo chcę dać sobie tutaj to.
A dajmy jeszcze tego Gold Case'a i Black Case'a i dajmy jedną hydrę, co? A możemy tak zrobić, dobra, idealnie, bo chciałem właśnie dać Howlinga. No i zobaczymy takiego Shared Mode'a za 1300 na 3 osoby. Jestem ciekawy, jak wypadnie sticker za 6, no to to naprawdę ratuje całą tą batelkę i będzie dobry podział, ale musi wypaść naklejka za 6. Nie ma naklejki za 6. No teraz polujemy typowo już koronka, Bowie i może hydra. Może Bowie? No, rękawice. No i tutaj hydra albo karambit. No jest karambit, więc nie ma tragedii, jest spoko. Zobaczcie to, jest git. No to kopiujemy jeszcze tą battlę. Ja myślę, że możemy dorzucić jeszcze to i jeszcze jednego plug case'a. I lecimy dalej za ciosem. Lecimy dalej za ciosem i dalej niech leci shared mode i zobaczmy. Zaczynaliśmy od 1300, zrobiło się 2 i zobaczmy, czy po tej będzie lepiej. No nie ma stickerka za 6. Jak wypada z pierwszej sticker za 6, no to już jesteśmy w domu, ale nie ma. Może korona? O, chuja. Mamy jakieś dwa lwy. No i zobaczmy, czy Bowie? No nie, no przeleciał. I teraz no musi wypaść Karambit Slaughter albo Hydra. No i tu będzie gorzej, to już wiadomo, to będzie gorzej, no chyba że tu jeszcze ta naklejka za 6. Nie, no chuja mamy. No tutaj będzie gorzej, jak widzicie z pierwszej fajnie dało, ale tutaj niestety. I zobaczmy. O kuźwa, USP i kałach, no liczyłem chociaż na jednego Bowieka i pewnie z ostatniej jeden wpadnie, co? Aha. No tutaj już jest gorzej, mamy 390, czyli za 390 otwieramy standardowo 3 Huntsmany. Aj, z których nic nie wypada. No nie, no dobrze było, dobrze było, ale niestety ja myślę, że tak, tego motyla sprzedaję. Jednego zostawiam i meduzę też sobie zostawię i spróbujmy jebnąć dead case. Dead case, ale na Jesterku lecimy po hola. No mamy Maka 10 Stalker. No to nie jest dobry dropik, a wiecie co? Jebnijmy Underka. Ja już nawet wiem jakiego. Ja myślę, że tak, dajmy Sabera. To jest moja ulubiona skrzynia, dlatego ją naprawdę często daję. Damy tą jedną hydrę. Beast Case'a nie daję, ale dajmy weapona. Może wypadnie kałach tęczowo. Damy sobie, a damy 3% Ruby. Dobra, jebniemy konkretnie underdoga. Jest jeszcze motyl, jest jeszcze meduska. No może jeszcze ten underek tutaj mi dzisiaj siądzie, byłoby naprawdę super. Byłoby super zgarnąć M9 Ruby, ale zobaczmy Cyber. No. Ale jest hold dla Isamu i teraz musi coś trafić Rosso. Ja pierdolę.
No powiem tak. Imagine scenariusz, jebnie tutaj M9 Ruby dla Rosso. Inaczej, bez szans, ale jak jebnie M9, mamy rekord. Nie ma M9. Byłby taki fajny rekordowy underek, ale tego undera zgarnia Rosso i patrzcie, co zgarnął. Glovesy Fade'y, Hydrę, Hola, kuźwa, no. No powiem tyle, że Rosso naprawdę no fajnie zgarnął. Szkoda, że ja tego nie zgarnąłem. My mamy 1600 i ja myślę, że otwórzmy sobie trzy zwykłe Flash Deals Case. Po prostu, zwykłe, bez boosta, bez niczego. No mamy Skara, USPK i Scouta, ale USP? No USP za 180, a zobaczmy jeszcze trzy te Flash Deals Case'y. No mamy Redline'ika. Nie za dobrze. Powiem wam, że nie za dobrze. Myślałem, że będzie lepiej. Szkoda. Szkoda tej batelki. Ja pitole, ten underdog się naprawdę mógł fajnie ułożyć, ale zrobimy jeszcze jednego undera. I ja myślę, że wrzucimy tak 3 i jedną taką. I zobaczmy, no jeszcze jeden under. Szkoda tego undera, tak sobie teraz myślę, tam był Holik i była Hydra w ogóle minimal wear, ale unlucky. Unlucky, no to by był naprawdę konkretny powrót, jak ja bym zgarnął tego undera, ale musiało mi dać Hydrę. Nie ma Huntsmana. Dobra, nie ma Huntsmana, zaczynamy cienko. Ale może drugi. No nie, no z drugiej też nie ma. I zobaczmy, ta Hydra, może z Hydry coś wypadnie. No jest Bowie dla Adriana i teraz dla Rosso AWP Hydra, taka jak wcześniej wypadła. Nie ma, mamy Bowika. Mamy Bowika i dzielimy się po 3 stówki, więc nie za dobrze. No nie za dobrze, ale umówmy się, że dzisiaj do wygrania USP Kill Confirmed. Prawie dwie stówki, ostatnio 250, to dzisiaj dwie stówki. Żeby wygrać USP-ka, musisz zostawić łapę w górę. Dzisiaj jedna łapa to 59 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo, musisz mieć suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam, nie masz suba, nie wygrywasz skina, proste zasady. I dzisiaj w komentarzu, kurczę, wiecie co? Dzisiaj w komentarzu piszecie, ile zazwyczaj dziennie spędzacie czasu w CS. No i w sumie tyle. Czy dziennie gracie przykładowo chociaż jednego, czy nie wiem, ogarniacie sobie jakieś skinki, wymiany, skrzynki, czy nie wiem, gracie uproszczone, czy gracie na jakichś mapkach ze znajomymi. Po prostu musicie napisać, ile dziennie spędzacie czasu na CS2, a jak przykładowo ktoś spędza, nie wiem, tam jeden dzień w tygodniu, czy coś takiego, nie gra dziennie. 3 Huntsmany przeleciały. No, ale nie gra dziennie, czy coś takiego, no to piszę, że nie gram dziennie, gram sobie, nie wiem, raz na jakiś czas i tak dalej. Ten USP dla Was. A ja meduzę sprzedaję i myślę, że zakończymy jakoś mocniej ten odcinek dzisiaj. Zakończymy to standardzikiem. Ja już chyba nawet wiem, co rzucimy. Cybera odpuszczę. Ile Elegant, ile Black Friday. Damy Black Friday'a. Damy Radiationa. I zrobimy ostatnią battle na standardowym za piątkę na 3 skrzynie. To może będzie głupie, ale w końcu trzeba wypolować M9 Ruby. Tylko taką dla mnie. Nie, żeby się podzielić. Zobaczmy. Black Friday.
7 koła dla Alex. No ja już tu widzę, że tu under się układa. Ja pierdolę. M9. No jakbym dał underdoga, no to miałbym zajebiste rękawiczki, nie? Nie żeby coś, a tak to został nam motylek i została nam trójeczka, walnijmy jeszcze tego Black Friday'a. Pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. Na razie.